Tak więc czas na prawdopodobnie może ostatni, bo już z Lucasem bijemy się, to chyba, chyba już więcej nic nie zostało. Trzeba sprawdzić, co tutaj było. Niestety tutaj były te istoty takie, że tak powiem, dymiące. Te, co się nie regenerują. O, ale dobra, to jednak nie musimy nawet tam wchodzić. Dogłębnie. Stabilizator, amunicja pistoletowa, amunicja do strzelby. Tyle? No nie wiem, chociaż w sumie stabilizator niby git. Oj. Używaj. Wstrzykuj. Dobra. A więc czas rozprawić się z tym Lukasem. Kutasem. <laughs> Lukas Kutas. <laughs> Hehehe. Dobra. Lukas, ty pierdolony chuju. Rozpierdolę cię. Jak babiego syna. Nie wiem, z czemu babiego syna. Wow. Co tu się odpierdala? Mam tylko trzy monety. Brakuje mi dwóch. Zepsułem, nie znalazłem dwóch monet. Ale wydamy je wszystkie. Po co mi one tutaj? What the hell? Tędy? Nie, to tamtędy, drugą stroną wejdę. A, i po to tam było wejście. Ale co to kurwa jest? Ja nie wiem. That's crazy. That's crazy. Ho, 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 oj, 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 oj. Widzę tutaj potężny arsenał. E, noktowizor? Nic kurwa nie widzę.
Christopher, still with us, I see. Very impressive, my friend. Very impressive. Let's just see how impressive you really are.
O. Nara, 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 nara. Pum, ale kontra. What the? Co to było? Kolejny. Istoto. Nikt ci to... Oni wychodzą ciągle? Halo? Co co? Co to ma być? <gasps> A to jest grubas, który wybu... wybucha po chwili. Tak? Siu, headshot. Ej, no. Halo, zajebałem ci w łeb. Kopnij go. Ulecz się, ulecz się, ulecz się, kurwa, Chris, idioto. O nie, to istoty te. Kurwa, zostaw mnie w spokoju. Jebany śmieć. Ulecz się. Huh.
Hmm. Maybe you're good. Maybe you got lucky.
Nie.
What do you say we find out?
A dobra, to już nie żyje. Aaaa. Pum. Bum. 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 A. Bum. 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 Dało mi się trochę nowej amunicji, że tak powiem. Bum, bum. Bo jak mi się pojawi znów ten taki regeneracyjny koleżka, to ja mu ni chuja nic nie zrobię. Bo nie mam amunicji. Pum. Ej, no, halo, halo, ko kopłem cię przecież. Cię... Kopnij go. Stychaj, no. Ty chuju. Hehehe. Tyle? Wystarczy ci? Psychopato?
You're slowing down, Christopher. Almost had you that time.
No jak ten...
Just how much more of this do you think you can take?
Zażygany grubas? No co to za szarża grubasa? Chuj wam w dupę zażygane, kurwa, śmiecie pierdolone. Chcę przejść. Puśćcie mnie. Dobra, coś tu na dole może znajdę. E, nie ma. Jebana zażygana istoto. Ja pierdolę, no nie, no zabiją mnie. La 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 la, zostawcie mnie, kurwy syny. Pierdolone. Kurwy syny. Dwara. Od pana. Leki może jakieś. Cholera, amunicja mi nie jest wcale potrzebna. Leki, bo mi się przyda. Mam. Dobra. O, rozpierdoliłem ci czachę. Eee, dobra. Muszę... Muszę się od was uwolnić. Puśćcie mnie, puśćcie mnie, skurwysyny. Jebane w dupę, kurwa mać. Puszczaj, kurwa. Jebany śmieć. Grubasie pierdolony. Odsuń się ode mnie. Wybuchniesz, kurwa, wreszcie?
Wybuch. Ja jeszcze tylko drugi. Chuj ci w dupę. Wybuchniesz wreszcie? Nie, bo po co? Lepiej żygać, kurwa, całe życie. Zażyganym być. Idioto. Dychaj, żdychaj.
Okay, okay, no more, all right? I don't have anything left.
You won't get any sympathy from me, asshole.
I know, I know. I- I've done... I've done terrible things.
Oj, no na pewno mi się nie poda.
Horrible things. I killed your men. I tortured them. And I enjoyed every second, soldier boy. Just like I'm going to enjoy watching you burn.
Commencing countdown to detonation.
Oh, oh, you hear that? Sounds like time's running out for you.
Ten,
Co dziesięć?
Tick tock, Christopher. Tick tock.
Co dziesięć?
If you're gonna kill me, just kill me. For the love of God, shut the fuck up!
nine,
Oh, I wish I could stand and watch you burn to death. But I can't. I have an
eight,
Co ja zrobić?
elsewhere to be. Bye-bye.
What I'm supposed to do?
seven,
E, siedem. O.
six,
Fuck.
Co kurwa? Co kurwa? Chris!
five,
Don't want to die here.
No.
Just a little more.
A, dobra. Skacz. Czemu jest muza T? Nie shit, tylko... Biegnij, kurde, Chris! Ja, Night Vision. Gdzie ten Lucas jebany? Gdzie mam iść?
Chris, are you okay?
Yeah, I'm fine.
We managed to intercept an email Lucas just sent out.
Aha.
Listen to this. Umbrella and Redfield have been taken care of. Dealing with them cost me some time. Cost them a lot more. But I can still get that data to you, but we're quits after that.
He thinks I'm dead. This might be our chance. Who'd he send it to?
We're still decrypting that. Just get Lucas.
Keep me posted.
Ośrodek badawczy? What the fuck? Gdzie ja jestem?
Wow. Ośrodek badawczy. dwanaście minut po przyjęciu dawki i zwapnienie komórek. <laughs> A czy to nie tędy się do nich wchodzi? Ło! Ale grube. Czy tutaj wszystko było tworzone? No właśnie, muszę oszczędzać amunicję. Na tych, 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 tych regeneracyjnych. To postrzelam sobie shotguna. Ale może tędy przejdę. <gasps> Puf. Puf. No i nara. <gasps> To jest tu, gdzie była Evelyn. O Boże, Mia. Jako lalka? Uh, you motherfucker! Skąd się wziął? Skurwysynie jebany. A ci napierdolę nożem. Takiej piździe. Aha, ciota. Aplikator leków. Fajnie. Coś poza tym? Amunicja? O, Mia i Evelyn? No chyba serio traktowała jak mamusię. Dziennik E zero zero jeden, dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące szesnastego. Stan zdrowia dobry, stan psychiczny dobry, wydzielenie muta grzyba w normie. Inne nie dotyczy. Niewiele się zmieniło, przez cały dzień bawiła się lalkami, dziś zmieniała dwóch gości spleśniałych. <laughs> dwunastego sierpnia. Stan zdrowia kaszel, wyczerpanie, stan psychiczny, lekkie objawy stresu. Wydzielanie muta grzyba większe niż zwykle, inne nie dotyczy. Po zabawie piłką z tatą zaczęła się skarżyć, że jest zmęczona. Zamieniła jednego faceta spleśniałego z poślaka. dwudziestego szóstego sierpnia. Stan zdrowia zły, stan psychiczny zestresowany, wydzielanie muta grzyba wysokie, inne nagłe starzenie. Aha. Nagle zaczęła się starzeć, traci na wadze, wypadają jej włosy. Im więcej krzyczy, tym więcej wymiotuje. Wysoki poziom skażenia w piwnicy. Brak widocznych przyczyn skażenia. Zapytam o dalsze instrukcje. dziewiątego września. Stan zdrowia kiepski, ale stabilny. Psychi- stan psychiczny ma urojenia, mowa nieskładna, wydzielanie muta grzyba stabilne, inne nie dotyczy. Proces starzenia spowalnia, wydaje się stabilna. Dostałem od firmy ne- nekrotoksynę E. Rozkaz brzmiał użyć w razie utraty kontroli nad nią, a myślałem, że to ja jestem dowcipny. Hech. Czyli tak to było. To jest domostwo Evelyn. Fajnie.
A tutaj może w tym pokoju coś więcej? W sumie. Tak, żebym się zajął tym, że... O! Jakiś grubasek. Tu jest jakiś komputer, oczywiście Chris do niego nie zajrzy, a później pewnie będzie... O Boże, tam był komputer, muszę do niego wrócić. Dobra, a tutaj też jest coś. pięć minut po przyjęciu dawki wymiot. Dobra, jebać dawkę. Turururu. Ty pewnie wstaniesz, tak? Ło! No troszkę mnie wystraszyłeś, ale ja się spodziewałem ciebie. No ale zacząłeś się miotać za szybko. jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego. Mam już dość tego całego Lucasa. Właśnie mianowali go na miejsce, na moje miejsce jako kierownika badań. Co oni sobie myślą? Dlaczego ja, absolwent Stanford ze specjalizacją w mikrobiologii, mam słuchać tego kretyna? Potrafię tylko bawić się osobnikami, każąc, każąc im ze sobą walczyć, po czym wykonuję niepotrzebne autopsje. To wariat. Nie mam pojęcia o możliwościach mutagrzybów. Nie ma pojęcia o możliwościach mutagrzybów w serii E. Zgłoszę jego zachowanie na następnym spotkaniu z kierownictwem. Aha. Czyli widzę, że to jakiś kapuś. Hehehe, granacik. Zamknij to. A to mogę otworzyć? Nie. Co zebrałem? Amunicję pistoletową? Bardzo możliwe. Ale dobra, ja chcę mieć tą antyregeneracyjną, to jest stworzenie. Dobra, o, tam jest jakieś przejście. Amunicja pistoletowa. Może do shotguna mi dacie? Bo z shotguna trochę korzystam. <gasps>
Lucas.
Oh, Jesus, what the hell? Oh, fuck!
Lucas!
Hej! Uhu. Dobra. Zbiorę sobie... A, ja mogę to zapisać. Wytrych! Halo, ale wytrych mi był potrzebny w tamtym miejscu. Se. Kupiec na dane E? O, jest przygotowana transmisja. Udało ci się otworzyć. A co mi się udało otworzyć? A, wyjście tutaj. Ale muza. Nie, ja go powinienem gonić, nie? Zabiłem naukowców pracujących dla The Connection. Za moimi plecami wtykali nosy tam, gdzie nie powinni. Ale ja dobrze wiedziałem, co knuli. Pewnie nie spodobało im się, że jestem ich zwierzchnikiem. Rzuciłem ich do klatki z paroma spleśniałymi. Obsrali się ze strachu, błagali o życie. Martwi mnie tylko to, martwi mnie tylko, czy nie parsknę śmiechem przy składaniu raportu o nieszczęśliwych wypadkach, które ich spotkały. To chyba dobry moment na uniezależnienie się od The Connections. Jestem jedyną osobą, która może zrobić użytek z pleśni Evelyn.
Aha, czy to on wszystko za wszystkim stoi? A.
How the hell are you still alive? You should be dead.
We got your emails. We know you're funneling info to someone.
That's none of your goddamn business, Chris. A lot of people out there want to know about our little Evie. A lot of people.
Your friends, the Connections, know about this? They don't strike me as the forgiving type.
That's my business. You let me worry about that. You're about to have your hands full.
Co ja mam tak... Co ja mam tak dużo? No! Kurwy syn! Skąd on się wziął? Amunicję antyregeneracyjną.
I, I don't, no. I don't believe it.
Believe it. It's over.
No. No way.
Just shut up and accept it, Lucas.
Love that, wouldn't you? Oh boy.
Co jest?
We got a situation down here.
Aha.
Infection is at critical mass.
On będzie się przemieniał?
Tell me something I don't know.
<laughs>
You're going to need to proceed with caution, extreme caution.
Oh, well, that's different. Like I haven't been since we got here.
No jak to, ale że on się jak tatko zmieni w jakiegoś kurwa stworzenia? Aha, a ty na to tylko czekałeś, aż on się zmieni. Ciekawy. Żygany skurwiel. O kurwa. Eee. Uhu. To chyba nie tak powinno być. Aha, na hita mnie ma, tak? Fajnie. Fajnie. Też bym chciał być praktycznie nieśmiertelny. Mielibyśmy wyrównane szanse. Aj, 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 aj. Ty pojebany skurwysynu. No, w sumie jebać cię. Może to coś da? O, to go boli. Hu, hu, hu. To cię boli, tak?
Au, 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 au. Tak się nie bawimy. Skurwysynu. Zdychaj. Zdychaj. Eee. Co error?
The air contamination is going off the charts. Kill that thing before your air tank gives out.
Thanks for the advice.
Oxygen supply station ready for service.
Nie trafiłem, Boże, ty idioto. No i kurwa zabił mnie! Jebany śmieciu! Jak? Jakim pierdolonym prawem? No nie, no i... A. Czy ja mogę sobie w każdej chwili wyjść? Nie wiem, smacznego, czy coś. Halo, czy... Żryj, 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 żryj. Uhu. Ała. Ciekawe, czy będę mógł mu pieprznąć tak z pięści. E, e, e. No, kurwa! Przecież ty mnie na hita masz, śmieciu, to jest nie fair. To jest nie fair. Motherfucker. O, już masz, kurwa, moja głowa? Czyli ci serio najebałem. Zapraszam do tańca.
The air contamination is going off the charts.
Albo raczej nie.
Kill that thing before your air tank gives out.
No, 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 no.
Thanks for the advice.
Dobra, dobra, nie, ja muszę spierdolić. Au, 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 au.
Oxygen supply station ready for service.
Dobra, dobra, zostaw mnie, zostaw mnie. You motherfucker. You brzydki motherfucker. Może zdechnij already.
You're down to half an oxygen tank.
Dobra. O!
Not much oxygen left.
Not much oxygen. Rozumiesz to? Nie mogę już się z tobą bawić. Kurwa. Śmieciu. Zdechnij, kurwa, zdechnij. Po prostu, kurwa, zdechnij. Zdechnij. Mam dwanaście tlenu. Zabiłem. Oh, you fucking son of the bitch. Niech ci siusiak... Yy, nikt...
Oxygen.
Aha.
Game over.
Game over. Papa.
Finally.
Finally.
Chris, the data transfer is almost complete.
How do I stop it?
O Jezu, jak to jest jak...
You need to find a way to shut down the server. There may be some transformer relays you can... Okay, that worked.
Blue screen.
Gonna be some pissed computer techs up here, but...
Cry me a river. What's the sit rep?
The facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized.
O tak.
<sighs> Then I'm out of here.
To tyle? Zajebaliśmy Lucasa i Naura? <laughs> No dobra. O, zdjęcie Bakerów.
Perimeter wall is up and operational.
Good. Think we did any good here?
Zdjęcie Bakerów.
Not for them, unfortunately. But the mold is contained.
Aha, nie pomogliśmy.
Hopefully, they're Evie's last victims.
Tacy są.
Hopefully.
Chris, there's a call for you. You need to take it back at the camp.
All right.
Tak? No dobra.
I'm on my way.
O mój Boże, no ale to czemu im nie pomogliśmy? A bo ja ich w sumie zajebałem. Ło. Ło. Napisy. Ło. Czy to jest jakby zakończenie Residenta? Takie już prawdziwsze? O Boże, tylko godzinka, to co to było? Czterech monet mi zabrakło. No niestety. No dwa razy się umarło. Jedną skrzynię raz otwarł. Uniki trzy.
Aha. Wow. Wow, poziom trudności ten? Celownik B do broni młot Tora. Czemu Tora napisali przez... Nie. Ja nie pytam. Ale... Po co pytać? Jak y, można wyjść y, i zakończyć odcinek, bo tak, to takie krótkie D L C na trzy odcinki, fajnie. Żegnam Państwa serdecznie. Do widzenia.